Witam, dzisiaj przedstawię Ci, jak zarejestrować firmę lub sklep w serwisie aleopinia.pl. Zakupiłem w tym celu wcześniej na Allegro promocyjny kod, dzięki któremu profil firmy lub sklepu będzie aktywny przez 90 dni. Normalna cena za 90 dni to 18 zł, a tutaj mamy za 12,30. Zacznijmy więc od wejścia na stronę www.aleopinia.pl. Wybierzmy zakładkę w menu Zarejestruj się. Przenosi nas do pierwszego kroku naszej rejestracji, gdzie jak widać musimy podać dane naszej firmy lub sklepu. Na początku wybieramy, co zgłaszamy. W moim przypadku jest to firma. Wybieramy kategorię, do której przydzielimy naszą firmę. U mnie jest to komputer i internet. Podajemy również nazwę naszej firmy. W innych przypadkach nazwą firmy lub sklepu może być ich adres, tak jak to jest u mnie. Kolejnym elementem tego kroku jest opis. Ważne, aby jego treść była unikalna oraz wartościowa o najważniejsze informacje o Twojej firmie. Ja mam przygotowany opis w notatniku, więc kopiuję go. Następnie podajemy lokalizację naszego loga firmy. W naszej rejestracji jest to obowiązkowe, bo dzięki temu nasza firma jest bardziej kojarzona przez potencjalnego klienta. Logo może być w formacie JPG, PNG lub GIF. Możemy też podać numer NIP. Mamy też adres www. Jak każdy wie, warto go podać, bo potencjalny klient, który będzie oglądał nasz profil, wejdzie na naszą stronę firmową. Tutaj również strona firmowa zyskuje wartościowy link ze serwisu aleopinia.pl. Kolejne informacje, które możemy podać, to dane adresowe. Ja podam przykładowe, aby potem pokazać Ci wygląd naszego profilu wraz z wygenerowaną mapką Google. Możemy też podać telefon lub faks. Możemy przejść do kolejnego kroku naszej rejestracji. Tutaj podajemy e-mail, który będzie nam służył jako login do serwisu Ale Opinia oraz na ten mail będą przesyłane najważniejsze informacje odnośnie Twojego profilu. Podajemy również hasło. Dla bezpieczeństwa warto, aby było długie i zawierało różne znaki.
Jak już to wykonaliśmy, możemy przejść do kolejnego kroku, gdzie mamy podsumowanie tego, co wykonaliśmy w kroku pierwszym i drugim. Możemy zmienić nasze dane, jak i również kontynuować naszą rejestrację. W moim przypadku wszystko jest dobrze podane, więc przechodzę dalej. Jak widać, w kolejnym kroku mamy już wybór metody płatności. W serwisie ALEOpinia.pl mamy cztery metody: płatności online, płatności SMS, darmowe kody, multikody. W moim przypadku będzie to darmowe kody, ponieważ zakupiłem kod poprzez inny serwis i został mi przesłany odpowiedni kod drogą mailową. Kod zapisałem w notatniku, więc kopiuję do odpowiedniego pola. I to tyle. Pozostaje nam wcisnąć dalej i jak widać, nasz profil został aktywowany. Możemy się teraz zalogować na podane wcześniej dane. Po zalogowaniu jesteśmy w panelu klienta, gdzie widać na pierwszej pozycji, do kiedy nasz profil jest aktywny. Po tej dacie możemy, kiedy chcemy, przedłużyć lub odnowić profil firmy lub i nie. W kolejnej części widać dane naszego profilu firmy oraz możliwość edycji tych danych. W naszym panelu możemy również dodawać nieograniczoną ilość produktów bezpłatnie, ale o tej funkcjonalności opowiem Ci w kolejnej części. Zobaczmy jeszcze, jak prezentuje się nasz profil firmy w serwisie Ale Opinia. Mamy logo firmy, nazwę naszej firmy, adres naszej firmy, który jest aktywny, opis naszej firmy, dane adresowe, po której wygenerowała się automatycznie mapa Google. Tutaj będą się wyświetlane nasze opinie od naszych klientów. Z prawej strony wyświetli nam się wykres przedstawiający historię ocen, jakie uzyskaliśmy od naszych klientów. I to wszystko. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe dla Ciebie. Życzę Ci miłego korzystania z serwisu aleopinia.pl oraz zdobywania nowych klientów. Pozdrawiam.